Witajcie w naszej podróży z przyczepą po Bałkanach. W poprzednich odcinkach pokazywaliśmy Wam nasze przystanki na Węgrzech i Rumunii, gdzie mieliśmy dość poważną awarię, a potem spędziliśmy cudowny wieczór na kempingu Balta Cutei w rumuńskich Karpatach. Później ruszyliśmy do Bułgarii, gdzie zwiedzaliśmy Sozopol, Burgas i trochę Primorska. Kąpaliśmy się też w Różowym Jeziorze. To było <laughs> naprawdę osobliwe przeżycie. Z Burgas pojechaliśmy dalej do Stambułu. Trochę baliśmy się kontroli na granicy, ale zupełnie niepotrzebnie. W Stambule spędziliśmy kilka dni na kempingu Rumeli Feneri, który okazał się całkiem przyzwoity. Zwiedziliśmy też to piękne miasto i nagraliśmy kilka bardzo ciekawych podróżniczych vlogów. Pokazaliśmy w nich najpiękniejsze miejsca Stambułu i magiczny Bosfor. Po około 10 dniach w drodze postanowiliśmy trochę odpocząć. Pojechaliśmy więc do Grecji, na znany z przepięknych plaż półwysep Chalkidycki. Pokazaliśmy je w poprzednim odcinku, a teraz jesteśmy na kempingu Thalatta i rozpoczynamy biwakowe pichcenie.
No, chciałam pokazać Wam, jak wygląda pieczenie na przykład mięska w Omni, tak? Tu jest piersi z kurczaka, są po prostu w jakichś tam przyprawach, czosnek, cebulka i to się po prostu piecze.
Jak długo to będzie się piekło?
To się zobaczy. No jak się upiecze.
Gotowanie na kempingu to nie tylko sposób na zaspokojenie głodu. To rytuał. Rytmiczne tarcie na tarce, które miesza się z dźwiękami wiatru i odgłosami morza w oddali, dźwięk noża krojącego warzywa na desce, syk patelni, gdy pierwsze składniki trafiają na rozgrzany tłuszcz. Wszystko dzieje się powoli.
Tata nie wie.
Nie wiem, zjem sobie potem na kolację z Maćkiem. Krojenie, mieszanie, próbowanie to jak medytacja w rytmie natury. Bo na kempingu jedzenie smakuje inaczej, smakuje wolnością.
Nie może pęknąć, mamo.
Krojenie arbuza też jest rytuałem. Nóż wchodzi w chłodny zielony owoc z cichym trzaskiem. Soczysty dźwięk jak obietnica lata. Czerwony miąższ błyszczy w środku, krople soku spływają po dłoniach. Każdy kawałek to chwilowa ulga od upału. Na kempingu taki moment nie potrzebuje niczego więcej, tylko słońca, ciszy i smaku świeżego arbuza. Takie mięsko wyszło tutaj z Omni. Ja resztę dokończę jak ten, a ja tam jeszcze robię, bo za mało trochę było. Tam będę jeszcze makaron z krewetkami. Tu już gotowe wszystko z suróweczkami. Pyszne. Kolejnym rytuałem są wieczorne przechadzki po okolicy. Czasami idziemy wszyscy, a czasami idzie tylko Ola z Julką, wypatrując czegoś, czego nie zobaczymy pod naszym domem. Tak było i tym razem, gdy dziewczyny wybrały się, aby nagrać wypatrzone wcześniej żółwie.
Widzisz głowę jego. Główki są. Główki są na tym. Chodź zobacz. O, widziałeś?
Żółwie jednak okazały się bardzo czujne. Od razu dały nura i wystawiły tylko oblepione rzęsą łebki, łypiąc jednym okiem na nagrywającą je Olę. Nie łączcie jednak naszego biwakowego gotowania i tych żółwi. Zupy żółwiowej dzisiaj nie będzie. Dorzuciłem ten materiał do dzisiejszego vloga specjalnie dla niej. Po powrocie była tak zadowolona, tak szczęśliwa, że nagrała te żółwie, że po prostu musiał on się tu znaleźć.
Tu miałem problem, bo tu mi słońce tak waliło. Po prostu tutaj jest to drzewo, ono jest takie marne. Tutaj mi słońce waliło. Jak zakryłem sobie ten cały bok tą zieloną plandeką, to było jak w piekarniku. Więc zrobiliśmy sobie taką dodatkowy daszek, o, w ten sposób tej plandeki. Nie będzie tak waliło słońca, będzie przewiew. No tutaj do tego biednego drzewa dociągnąłem. Może się nikt nie przyczepi. Tutaj do tego drzewa. Tutaj do tego drzewa. No i tam z tyłu za przyczepą jeszcze do tego drzewa. No tak to z góry wygląda, mniej więcej tak. Coś takiego. No zobaczymy, jak teraz to będzie. Obiedzie jeszcze małe zmywanie.
Gdy zwykłe życiowe czynności stają się kolejnym kempingowym rytuałem, to nawet takie zmywanie czy zamiatanie sprawia przyjemność.
Dobra, my tymczasem idziemy sobie tutaj przejść się na spacer. Pewnie zejdziemy i jeszcze zejdziemy do plaży, bo tutaj są te latarnie. O, ja tak fajnie nagrywam, że w ogóle nie na siebie, tylko nie wiadomo gdzie. Ale pójdziemy jeszcze taką kawałek, taką ścieżką tutaj. Nie wiem, gdzie się nią dojdzie, ale zakładam, że... Patrz, lis tu był. Słuchajcie, tutaj przed sekundką widziałam normalnie lisa. Przez chwilę <laughs> myślałam, że to jakiś ryś, ale był lis. Gdzieś jest. No nie wiem, Julka, wchodzimy teraz? Tutaj.
Przecież chyba nas nie będzie gonił.
No jak jest dziki, to nas będzie, jakby jest na przykład ma wściekliznę. Wiesz, te zwierzęta to jest ich wieczór, tak? Teraz im się zrobiło chłodniej. Więc ten, no.
Myślę, żeby nie uciekł przed nami, gdyby było to.
Widok stąd jest naprawdę niesamowity. Lis na razie za nami nie idzie. Na razie. Ale ja widzę, że my tutaj dochodzimy po prostu
Wyszli
Do czyjegoś domu. No dobra, no zobaczymy. Dobra, to tak ogólnie. Tu jest, nie wiem, zbiorniki wody, nie mam pojęcia. Tam w oddali, w tą stronę jakbyśmy poszli i zeszli, to tam jest mniej więcej nasz kemping. A jak się odwrócimy z drugiej strony, to jest taki mega widok. Ale po prostu mega. Jutro tutaj na pewno przyjdę sobie zrobić zdjęcie. Wiadomo, jak będzie słońce, bo po prostu ten widok będzie oszałamiający.
O, zobaczcie, co Ola przyniosła. Ale to jest dwuosobowy. Ty chciałeś dwuosobowy kupić?
No, chciałam. Chciałam kupić duży sobie.
Ała, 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 ała. Wiesz, co robię?
Chciałam sobie...
Jak schodzę tym, to tutaj tak achillesem tyle kurczę.
Ja też tak zrobię. I też mam
Ałaj.
Niby duży, ale do 100 kg.
No i teraz tak. Ale on jest dobrze napompowany, bo musiał mi pan tam w ogóle poprawić trochę.
No myślę, że dobrze.
Dobra, weź go tam.
A ja tutaj już pozmywałem. Cała micha. Czekaj, tu nie możesz kratek, wiesz, zasłonić. Tu weź tak. Tu okno zasłonisz.
No właśnie nie wiem, gdzie mam go położyć.
No właśnie, dlatego nie byłem fanem pompowania jego teraz. No dobra, Ola kupiła materac, ja mam mały problem. Przywiązałem tak do drzewa, może nie odfrunie.
No i dochodzimy do kolejnego rytuału.
Dobra, tutaj mamy taki zrzut do tych kaset, ale tam ktoś jeszcze zrzuca. No taki wózeczek niezbędny tutaj daleko jest. No nie jest to zbyt estetyczna czynność niestety.
Serwis przyczepy to głównie opróżnienie kasety WC, wylanie szarej wody i dolanie świeżej. Niby obowiązek, z jakiegoś powodu nie męczy.
A tutaj jeszcze damskie prysznice w innym bloku sanitarnym. O wiele ładniejsze niż tam, gdzie my akurat jesteśmy, tam, gdzie chodzimy. Więc można sobie spokojnie tutaj przyjść i skorzystać. O, to ja.
Rytuały wieczorne to już prawdziwa magia. Najpierw trzeba przygotować przestrzeń, aby było miło, przytulnie i klimatycznie.
Zgasły. Czyżby się nie naładowały? Nie wiem. To włączmy.
Zapalamy lampki, ustawiamy leżaki, rozkładamy projektor, wyciągamy laptopa, karty i książki.
Dobra.
Wieczór na kempingu jest punktem kulminacyjnym. To wówczas robi się najprzyjemniejsza letnia temperatura. To wówczas jest ta chwila, aby razem pooglądać filmy, mecze, pograć w karty, czy od tak po prostu ze sobą pobyć.
Dobra, palą się. A basen wieczorem wygląda tak. I tutaj się dzieje, bo teraz tak Tu są generalnie, co tutaj mamy? Knajpy. I tutaj życie się zaczyna. Ale ja tu nie widziałem animacji.
Jest jeszcze wieczorny spacer po kempingu. To kolejny z rytuałów i jeden z powodów, dla których lubimy odpoczywać, gdy dookoła wszyscy odpoczywają. Dla nas to taki sposób na szybki relaks. A gdy już wszystko jest gotowe, możemy zaczynać nasze wieczorne rozrywki. A wy jakie macie rytuały na kempingach? Koniecznie podzielcie się z nami w komentarzach. A jeśli lubicie karawaning, kempingi oraz taką atmosferę, to rozważcie zasubskrybowanie naszego kanału lub chociaż łapkę w górę. Nic nas tak nie motywuje, jak świadomość, że to, co robimy, wam się podoba.
Ja tutaj czekam na mecz, a tutaj jeszcze z Maćkiem gramy w Uno. No, ja tu sobie oglądam żużel. Dzieciaki idą po pranie. Ola czyta książkę. I jest fajny wieczór. No kto wygrał, synku? Kto?
No Jezu.
Kto wygrał? <laughs>
Nie, bo ja byłem głupi. Pokazałeś mi wszystkie swoje najważniejsze karty, a ja sobie po prostu dałem.
Nie zapamiętałeś ich, no widzisz.
Zapamiętałem, po prostu zrobiłem przed tym, jak myślałem, bo myślałem o tym jak normalnej grze.
Czekaj, wiesz co? Musimy się Maciek mugiem wypsikać na nogach.
No ja tam.
Ale żeby nie było tak pięknie, kempingowanie ma też swoje minusy. Komary to jeden z nich, choć tu akurat profilaktyka pomaga.
Kto wygrał? No kto wygrał, ojciec? No kto wygrał?
No następną grajmy, następną.
A kto wygrał? No powiedz, to powiedz to.
<laughs> Nie, nie powiem.
Mi w oczy.
Nie powiem.
Powiedz, powiedz.
No dobra, wygrałeś ty. Zmoro. Czekaj, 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 już teraz już nagrywa. A kto teraz wygrał? No kto, kto, kto?
<laughs> Karty oszukane, potasował potajemnie jakoś dla swojej wygranej.
A to będzie piłka nożna.
No i kto teraz wygrał w ilu ruchach? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 11, w sumie to 10, bo dwa jopki.
Dobra, dobra, 2-2 jest, dawaj. Dobra, dobra.
<laughs> Aha, powiedz to.
Przypadkiem ci się udało.
Wygrałem, a?
Przypadkiem.
Wygrałem, a nie.
Dobra, dobra, wygrałeś, no.
To 3-2. 3-2. Przegrywie. Nie, GG.
Gratulacje, synu. Jesteś dobry.
W grze opartej na szczęściu.
No nie do końca ta gra jest na szczęście oparta.
W większości na szczęściu, 90%.
No, ale machasz tym telefonem.
Patrz. Spinning.
Dobra, daj mi go.
A ci tak czujesz podczas meczu, jakbyś grał?
Teraz oglądamy sobie meczyk.
Wiesz, jak grasz, to Jezu.
No, jakbym strzelał gola. Oglądamy dalej z Maćkiem mecz, ale tutaj coś go...
Czekaj. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi ten, daj mi ten, daj mi ten, daj, weź swoją rękę.
No nic mi tych wieczorów nie zastąpi po prostu. Żadne all inclusive, to jest po prostu kompletnie dookoła dzieciaki latają. No jest po prostu cudownie. No naprawdę, siedzimy sobie z Maćkiem, oglądamy, no jest rewelacja.
No to tyle. Jeśli podobał Wam się ten vlog, no to rozważcie zasubskrybowanie naszego kanału. Albo dajcie łapkę w górę, jak już subskrybujecie, albo w jakikolwiek sposób dajcie jakiś komentarz, dajcie nam znać o tym. No to tyle. Jeżeli zasubskrybujecie, no to YouTube wiadomo będzie Wam częściej oferował nasze filmy, więc po prostu polecam. Na razie.